Cześć, witajcie. Z tej strony Karolina. Dzisiaj zrobimy sobie taki filmik porównujący te dwa smartwatche, czyli Apple Watcha serii siódmej i Galaxy Watcha cztery Classic, czyli można powiedzieć takie flagowe urządzenia na obydwa systemy, czyli na Androida i iOS-a. Zobaczymy, czy przejście na przykład z jednego systemu na drugi system w związku z zegarkiem będzie się wiązało z jakimiś bolesnymi, e, przeżyciami. Także opowiem Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy i co ja na ten temat sądzę i co w ogóle myślę o tych dwóch zegarkach. Natomiast nie będzie to oczywiście taka pełnoprawna recenzja jednego i drugiego zegarka, ponieważ trwałaby ona pewnie z godzinę. Recenzja Galaxy Watcha cztery zwykłego jest u mnie na kanale. W przypadku Apple Watcha serii siódmej są filmiki związane z serią Nike, jak ona wygląda, oraz jest taki filmik Tips and Tricks. Możecie sobie też zerknąć. Także co, lecimy. Pierwsze, od czego sobie tak naprawdę zaczniemy, to jest wygląd. Wygląd to jest rzecz subiektywna, nie chcę się tutaj rozwodzić. Na pewno obydwa zegarki wykonane są świetnie. I co do spasowania materiałów, jakości pasków, nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Obydwa to jest najwyższa półka. Ekran. I tutaj, i tutaj ekran bardzo dobry, ekran AMOLEDowy, jeden z lepszych na rynku. Tutaj mamy w przypadku Apple Watcha trzysta dziewięćdziesiąt sześć na czterysta osiemdziesiąt cztery piksele. Tutaj mamy czterysta pięćdziesiąt na czterysta pięćdziesiąt pikseli. Tak jak mówię, oba ekrany świetne, czytelne w słońcu, nawet bardzo mocnym. Nie miałam tutaj żadnych problemów. No i teraz system. Słuchajcie, te zegarki działają oczywiście na odrębnych systemach, nikogo to nie dziwi. WatchOS tutaj, Wear O S tutaj. I teraz w przypadku y, Apple Watcha można powiedzieć, że ten zegarek to jest centralne przedłużenie Waszego iPhone'a. Właściwie jego odpalacie, synchronizujecie i wszystko jest, um, klonuje się tak jakby z iPhone'a. Wszystkie aplikacje, jeśli oczywiście je sklonujecie, to się klonują. E, powiadomienia, to, że jeśli macie włączony ekran na iPhone'ie, to zegarek nie brzęczy, nie wibruje.
E, to wszystko jest ustawione w domyśl, w domyśle. Możecie oczywiście sobie poprzestawiać potem aplikacje, z których nie chcecie dostawać powiadomień, ale ogólnie to wszystko jest ustawione domyślnie. Jeśli chodzi o Galaxy Watcha, tutaj sytuacja wygląda trochę inaczej. Oczywiście ten zegarek dalej będzie przedłużeniem Waszego telefonu i działa to bardzo dobrze, natomiast na przykład to, że jeśli dostajecie powiadomienie na telefonie, a zegarek nie brzęczy, musicie sobie ustawić. Od kopa musicie sobie ustawić, z których chcecie otrzymywać powiadomienia, bo jak tego nie, nie ustawicie, no to oczywiście będą to tylko jakieś pojedyncze informacje. E, także też ten zegarek wymaga większej ilości zgód, na przykład, że na przykład dajecie dostęp do tego, do tego, do tego, do tego. W przypadku Apple Watcha to wszystko jest takie mocno synchronizowane. Dodatkowe gesty. Tutaj mamy możliwość odbierania i odrzucania połączeń specjalnym gestem, tam jest tam do góry. No jest, jest, są dwa takie gesty. W przypadku Apple Watcha mamy Assistive Touch, czyli tak zwane um, pukanie palcami. Ja to pokazywałam u siebie w filmiku z Tips and Tricks. Haptyka. Słuchajcie, no będę niestety oryginalna. Haptyka na Apple Watchu jest dalej nie do pobicia. To są sygnały haptyczne, puknięcia wtedy, kiedy potrzeba. Po prostu te sygnały haptyczne są takie smaczne. W przypadku Galaxy Watcha dalej to przypomina pierd komara. Niestety dla mnie to nie jest to, co ja bym chciała. Natomiast i tak jest lepiej niż w większości innych zegarków, które możecie spotkać do telefonów na Androidzie. Jeśli chodzi o asystenta, no to tutaj oczywiście Siri, ja tego nie używam, ogólnie, w ogóle nie używam asystentów, ale jeśli ktoś potrzebuje, no to tutaj oczywiście Siri po angielsku. Natomiast tutaj mamy Bixby od Samsunga. Niestety dalej nie doczekaliśmy się asystenta Google'a, nie wiem czemu. Samsung zapowiadał jego obecność, ale dalej niestety jest on nieobecny. Jak przystało na zawodowe smartwatche, mamy tutaj oczywiście powiadomienia i możliwość odpowiadania na te powiadomienia. Obydwa zegarki mają dialer, więc możemy zarówno odbierać połączenia, jak i dzwonić. Jeśli chodzi o odpowiadanie na powiadomienia, i tutaj, i tutaj mamy kilka możliwości. W przypadku Galaxy Watcha mamy zarówno zdefiniowane odpowiedzi krótkie, e, mamy emotikony, mamy dyktowanie oraz mamy klawiaturę. Natomiast ta oryginalna klawiatura e, Samsungowa jest według mnie bardzo słaba. Od razu zalecam zainstalowanie Gboarda i wtedy ta funkcjonalność jest naprawdę, naprawdę świetna. W przypadku Apple Watcha Tych możli- te możliwości są właściwie takie same jak w przypadku Galaxy Watcha. No akurat niestety teraz mi nie przyszło żadne powiadomienie, ale również mamy tutaj odpisywanie za pomocą krótkich odpowiedzi, za pomocą emotikonów, możemy dyktować oraz pojawiła się klawiatura, natomiast ona działa tylko w języku angielskim i żeby ją mieć, to musicie mieć po pierwsze ustawiony język angielski, po drugie ustawioną klawiaturę angielską. Nie ma tutaj swipe'a, musicie pisać po angielsku. Jeśli chcecie pisać po polsku, musicie wyłączyć podpowiedzi, w sensie po prostu, żeby on Was nie poprawiał. Na pewno jest to mniej funkcjonalne, więc akurat tutaj wygrywa jednak Galaxy Watch. No i teraz przejdziemy do takich typowych funkcji smartwatchowych. Obydwa zegarki mają em, płatności. W Apple Watchu wszystko mi działa cacy, Apple Pay działa świetnie. Jeśli chodzi o mm, Galaxy Watcha, no to niestety, ale mówiłam o tym szerzej w przypadku recenzji Galaxy Watcha cztery. Znowu mi nie działa to Google Pay, nie wiem dlaczego. Region płatności jest zmieniony na Maltę, po prostu pisze mi, że płatności nie są obsługiwane w moim rejonie. Cały czas mi znika Google Pay z zegarka, więc nie wiem, czym to jest spowodowane. W każdym bądź razie wiem, że u innych te płatności działają. I tutaj, i tutaj mamy sterowanie aparatem. Natomiast różnica jest taka, że w przypadku Apple Watcha, o, nawet teraz widać, może tylko nie chcę tutaj teraz tego wyłączać, ponieważ ja filmuję tym iPhone'em, to możecie zarówno robić zdjęcie, nagrywać filmy, ale najważniejsze, możecie na przykład koronką robić zoom tego, tego zdjęcia, albo przełączać się z przedniej na tylnią kamerę. W przypadku Galaxy Watcha jest trochę gorzej, ponieważ oczywiście możecie sterować aparatem, natomiast tutaj mamy tylko możliwość włączenia samowyzwalacza i po prostu pyknięcia zdjęcia. Nie możecie robić ani zoomu, ani na przykład zmieniać kamery, którą chcecie robić zdjęcie. Szkoda. Mogło być to trochę lepiej rozwiązane. To, co się jeszcze wiąże z aparatem, to obydwa zegarki mają tutaj możliwość podglądu zdjęć w galerii. Natomiast w przypadku Apple Watcha możecie na przykład to zdjęcie wysłać do jednego ze swoich kontaktów, na przykład iMessage. W przypadku Galaxy Watcha mamy galerię, natomiast właściwie poza tym, że podejrzymy to zdjęcie, no to nic tutaj więcej nie możemy zrobić. Szkoda.
Obydwa zegarki mają oczywiście sterowanie muzyką. Działa to też tutaj bardzo dobrze. I tutaj, i tutaj mamy kont-, mamy tak jakby kontrolę oddychania. Tutaj to się nazywa uważność, to jest aplikacja Uważność. W przypadku Galaxy Watcha mamy to w kafelku stres, także jest to dostępne. I teraz jeśli chodzi, e, właśnie o stres, to w Galaxy Watchu mamy ogólnie taką, taki kafelek, gdzie możemy sobie sprawdzić ten poziom stresu i mamy tutaj poziom od zielonego po czerwony. W przypadku Apple Watcha nie mamy czegoś takiego. Stres jest mierzony tylko i wyłącznie tak jakby poprzez tętno, czyli im wyższe tętno, tak jakby tym bardziej jesteśmy zestresowani. No i obydwa zegarki mają monitorowanie snu, natomiast, em, Samsung ma jeszcze coś takiego jak, e, wykrywanie chrapania. I powiedzmy sobie tak, że mi się nie udało zarejestrować chrapania. Mm, niestety, widocznie nie chrapię, ale to już, e, kiedyś mi się udało zauważyć, jak miałam poprzedniego Galaxy Watcha cztery. Więc to jest taki dosyć fajny feature. No i też w Samsungu Galaxy cztery możecie monitorować, mm, ciśnienie krwi podczas spania. To są takie funkcje smartwatchowe, które ja widzę sensowne tutaj, żeby Wam o nich powiedzieć. Teraz przejdziemy do funkcji bardziej takich fitness i zdrowotnych. Oczywiście obydwa zegarki mają pomiar tętna. Jeśli chodzi o to, jak to wygląda w Apple Watchu, no to tak naprawdę taki stały pomiar tętna macie tylko podczas wysiłku i kilka minut po jego zakończeniu. E, w reszcie przypadków musicie sobie to tętno wywołać ręcznie. Są też powiadomienia o za niskim i za wysokim tętnie, natomiast jeśli tak naprawdę tylko podczas wysiłku jest to tętno monitorowane w sposób ciągły, to nie bardzo widzę, jaki to ma sens. Natomiast w przypadku Galaxy Watcha możemy sobie ustawić, em, jak chcemy, żeby ten puls był na przykład badany, czy chcemy, żeby to był pomiar ciągły, czy co dziesięć minut. Możemy sobie ustawić alerty o wysokim i o niskim tętnie, więc to jest akurat fajne. Obydwa zegarki mają pomiar ciśnienia krwi, e, oraz, e, pomiar E K G. Natomiast, e, o ile na mm, Apple Watchu mi to działa bez większego problemu, o tyle niestety u mnie w, e, Galaxy Watchu nie byłam w stanie tego sprawdzić, ponieważ okazuje się, że ta aplikacja Samsung Health Monitor po prostu nie działa w moim regionie. Nie jestem w stanie jej ściągnąć, nie jest dla mnie dostępna, więc ani ciśnienie tętnicze, ani E K G E, nie jestem w stanie monitorować na tym zegarku. Szkoda. Ale z tego co wiem, to w Polsce jest to dostępne. E, dodatkowo Samsung ma jeszcze coś takiego jak, em, analizę składu ciała, czyli coś, czego, e, nie ma, e, Apple Watch. I to jest ogólnie fajne. No i obydwa zegarki mają G P S. Ja biegałam z tymi zegarkami oboma, jeden na jednej ręce, drugi na drugiej i mogę Wam powiedzieć, że trasa zarysowana przez jeden i drugi zegarek była praktycznie identyczna. E, ilości kilometrów na, to zrobiłam pięć i pół kilometra biegając, były, tam były dosłownie jakieś minimalne różnice. Em, zegarki też pra-, pokazywały praktycznie taką samą wartość tętna podczas, e, biegania, więc, e, uważam, że radzą sobie tutaj obydwa bardzo dobrze. W przypadku kroków, e, Apple Watch, mm, tych kroków nam nie pokazuje tak od strzała, tak? E, żeby wejść w to, jakie mamy kroki, no to musimy wejść tutaj w, e, aktywność i dopiero wtedy widzimy ilość kroków. Natomiast jeśli chcemy, żeby kroki pokazywały się tak jak teraz u mnie tutaj na, mm, na tarczy, to musimy sobie ściągnąć zewnętrzną aplikację, na przykład, em, Krokomierz plus plus. On jest darmowy i wtedy dopiero możemy ten, te kroki dodać do tarczy. W przypadku Galaxy Watcha, e, te kroki, e, pokazują nam się praktycznie automatycznie i to też jest w sumie fajne. Jeśli chodzi o to, jak te zegarki liczą kroki, to powiem Wam, że różnica między tymi zegarkami na jedenastu tysiącach kroków była około trzysta kroków. Więc wydaje mi się, że nie jest to duża różnica. Wiadomo, że gdzieś tam może być błąd pomiarowy, ale ogólnie uważam, że jest tutaj całkiem w porządku. No i ostatnia rzecz, czyli bateria. E, słuchajcie, w przypadku... Ja tutaj mam wersję czterdzieści sześć milimetrów Samsung Galaxy Watch i czterdzieści pięć milimetrów Apple Watch, więc są to te największe wersje o największej pojemności baterii. W przypadku Apple Watcha z treningiem około godzinnym, z włączonym Always on Display, zegarek właściwie można powiedzieć, że wytrzymuje jeden dzień. Pod koniec dnia między trzydzieści a czterdzieści procent zostaje, więc i tak trzeba go naładować, żeby na drugi dzień nam się nie rozładował. Bez włączonego Always on Display mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że ten zegarek wytrzyma mi przynajmniej maksymalnie półtorej dnia, więc i tak w ciągu dnia musiałabym go doładować. W przypadku Samsunga sytuację miałam właściwie identyczną. E, Always on Display, tutaj oczywiście włączony ciągły pomiar tętna, też trening około godzina. Pod koniec dnia około trzydziestu do dwudziestu procent zostawało z włączonym Always on Display. Z wyłączonym Always on Display półtorej, półtorej dnia to jest maks, jaki uzyskałam na tym zegarku. Także tutaj te zegarki można powiedzieć, że też idą łeb w łeb.
No i teraz, co ja myślę na temat tych zegarków? Osobiście uważam, że Apple Watch mimo wszystko to jest najlepszy wybór do iPhone'a, jeśli ktoś nie szuka zegarka typowo sportowego. Oczywiście on nie działa z Androidem, więc tutaj trzeba być świadomym. W przypadku Galaxy Watcha tutaj mamy większy wybór, jeśli chodzi o urządzenia na Android, tak zwany. To i tak uważam, i powtórzę się to, mówiłam to też w recenzji Galaxy Watcha cztery, uważam, że to jest w tym momencie najlepsza propozycja do Androida, jeśli ktoś szuka typowego smartwatcha, a nie zegarka typowo sportowego. Ten zegarek działał mi dobrze zarówno na Samsungu, jak i na Pixelu. Nie zrywało mi tutaj połączenia, działał on bardzo dobrze. Um, więc też uważam, że ten zegarek jest najlepszy na Androida. Natomiast ten zegarek również przestał działać w tym momencie z iPhone'em. Kiedyś działał nawet w okrojonej wersji, teraz już w ogóle nie działa. I powoli wydaje mi się, że niestety, ale producenci zaczynają dążyć do tego, żeby kupować wszystko jednej firmy. Niestety mamy już taki trend i to mnie między innymi pokazuje to, że żeby na przykład ten E K G czy ciśnienie krwi działało Wam, musicie mieć zegarek od Samsunga, bo niestety na innych telefonach Wam to nie zadziała. A mi to i tak nie działa, bo nie działa w moim regionie, więc i tak jest kupa. Ale pomijając to, uważam, że jest to bardzo udany zegarek. I podsumowując już tak, e, już tak całkowicie, e, według mnie te zegarki są mimo wszystko bardzo podobne i bardzo podobnie działają. Ja nie odczułam jakiejś bolesności przez, prze, przerzucając się z jednego na drugi zegarek. No może pod kątem haptyki trochę. Ale ogólnie polecam zarówno jeden, jak i drugi zegarek. I od tego to już bardziej zależy chyba, jaki system preferujecie. Zależy właśnie od tego wybór zegarka. Także no nic, mam nadzieję, że cośkolwiek Wam ten film rozjaśnił. Ja się już będę żegnać. Życzę Wam udanego dnia i zapraszam na moje kolejne filmy. Cześć!